Lato w Warszawie. Dobrze poszukać schronienia w cieniu drzew albo nad wodą. I taki właśnie będzie nasz spacer. Wybieramy się do Parku Akcji Burza, a także na kładkę most pieszo-rowerowy nad Wisłą. Zaczynamy u podnóża Kopca Powstania Warszawskiego, gdzie obecna jest ciekawa ekspozycja zbudowana z gruzu. W wypełnionych gruzem konstrukcjach obramowanych żelaznymi prętami umieszczone zostały tablice opowiadające o zburzonej Warszawie i odbudowie. Szczególne wrażenie robi wizualizacja Tymka Borowskiego, który na ilustracji przypominającej fotografię pokazuje, ile zajmowałyby wszystkie mury ze zburzonej Warszawy. Cały ten gruz, gdyby skonstruować z niego jeden budynek, byłby po prostu olbrzymim, potężnym wieżowcem. Po wojnie gruzobeton stał się także budulcem, z którego wybudowano osiedla Muranowa, Mariensztatu, a także między innymi pocztę przy dworcu wileńskim. To, co obecnie jest Kopcem Powstania Warszawskiego, niegdyś było właśnie wielką górą gruzu. Tutaj ten gruz z powojennej Warszawy zwożono, usypywano. To było trochę wysypisko, trochę gruzowisko. Ten teren został uporządkowany, ta górka została wyrównana, usypana ładnie, a wybrane eksponaty zostały w tej chwili również ustawione przy schodach prowadzące na szczyt kopca. Możemy tutaj zobaczyć fragmenty rozmaitych kamienic, kominy na przykład, albo elementy z elewacji, które także zburzono.
Choć żołnierze ze Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, e, proponowali uporządkowanie kopca i nazwanie go Kopcem Pamięci Narodowej, to ta odpowiednia uchwała została, e, uchwalona dopiero w marcu dwa tysiące czwartego roku. Wtedy to nadano temu miejscu nazwę Kopiec Powstania Warszawskiego. Na szczycie góry Eugeniusz Ajewski zaprojektował kilkumetrowy monument, symbol Polski walczącej. Dziś jest to bardzo znany pomnik, pod którym co roku w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego odbywają się uroczystości. Na górze mamy też taras widokowy, z którego rozciąga się widok na południową część Warszawy. Między innymi możemy tutaj dostrzec elektrociepłownię Siekierki oraz Świątynię Opatrzności Bożej. Wokół kopca rozciąga się park Akcji Burza, który został niedawno poddany renowacji. Prace dobiegły końca w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, natomiast w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku obiekt zdobył Grand Prix Nagrody Architektonicznej Prezydenta Miasta Stołecznego Warszawy. Sam kopiec mierzy sto dwadzieścia jeden metrów nad poziomem morza, a otoczony jest podmokłym terenem. Przez lata porastał roślinnością, która z czasem zamieniła się w ruderalny las. To, jak przyroda ulokowała się na gruzowisku, skojarzyło się architektom z tym, jak Warszawa powstawała z ruin i wróciło do niej życie. Architekci postanowili wykorzystać tę korelację w nowym projekcie. Charakterystycznym elementem odnowionego parku są podesty, ścieżki z metalowymi, ażurowymi barierkami, czasem także z ażurową podstawą, które pozwalają spacerować między innymi w koronach drzew. I to jest największa atrakcja tak naprawdę obecnie tego parku. Ścieżka umieszczona między drzewami nie jest bardzo długa, nie jest też bardzo wysoka, ponieważ umieszczono ją na wysokości kilkudziesięciu metrów. Ma natomiast wiele zakrętów i jest dostosowana do wózków czy też rowerów, dlatego że poza tymi schodami jest też wjazd łagodniejszy, gdzie można spokojnie tutaj dostać się na kołach.
Dla osób, które chciałyby się czegoś dowiedzieć o historii tego miejsca oraz jego, o jego przyrodzie, rozlokowano tablice informacyjne. Niedaleko znajduje się plac zabaw, gdzie dzieci mają do dyspozycji między innymi pająki do wspinania oraz zjeżdżalnię i tyrolkę. Parking pod kopcem znajduje się od strony ulicy Bartyckiej. Jest duży, ale w weekendy i tak może być tam ciasno. A my już magicznym sposobem teleportujemy się na Pragę. Z trudem, wielkim trudem udało nam się zaparkować w okolicy, a zrobiliśmy to właśnie tutaj, żeby przemieścić się pieszo na słynną kładkę nad Wisłą. Mijamy praską kapelę, podziwiamy wspaniale odrestaurowaną kamienicę, łapiemy praskie klimaty, przyglądając się także tym kamienicom, które dopiero czekają na lepsze czasy. Mijamy przy tym również rozmaite restauracje, ponieważ praska część Warszawy stała się no właściwie obecnie takim modnym miejscem, miejscem, w którym też kwitnie biznes restauracyjny, gastronomiczny. To tutaj możemy poszukiwać wielu ciekawych smaków. Trudno mi powiedzieć, czy ceny są tutaj niższe, natomiast na pewno inny jest klimat niż chociażby na rynku Starego Miasta. Warto się o tym przekonać na własnej skórze. Most pieszo-rowerowy łączy ze sobą Pragę oraz bulwary po staromiejskiej stronie. Szybko, właściwie od razu, kiedy został uruchomiony, stał się miejscem bardzo modnym. Połączył brzegi Wisły na wysokości ulic Karowej i Stefana Okrzei. Mierzy czterysta pięćdziesiąt dwa metry długości, a więc spacer w obydwie strony to już prawie kilometr. Co ważne, na kładce nie ma podziału na strefę pieszą i rowerową, więc zarówno piesi, jak i rowerzyści powinni być bardzo ostrożni. Jeśli ktoś się zmęczy lub będzie chciał kontemplować widoki, ma do dyspozycji szerokie siedziska. Główną atrakcją mostu jest oczywiście widok na Wisłę, a także na dość rozległą panoramę Warszawy. Przy dobrej widoczności widać tutaj naprawdę bardzo wiele. No i oczywiście, kiedy słońce praży, no to od wody poczujemy przyjemny chłód. Spacer mogą nam umilić sprzedawcy lodów czy też waty cukrowej. No tutaj, jak się okazuje, wata dostępna jest w kilku różnych smakach. Most ten upodobali sobie również różnej maści samozwańczy muzycy.
Yang pusă pe altarul săptămâna tăcere.
Szczególnie w weekendy nie jest to miejsce odpowiednie dla tych, którzy szukają ciszy i spokoju. Natomiast jeśli chcemy poczuć puls miasta, ten miejski vibe w centrum stolicy Polski, no to koniecznie warto się właśnie wybrać na most pieszo-rowerowy nad Wisłą, który chyba jeszcze zresztą nie ma żadnej konkretnej nazwy. Może już czas, żeby rozpisać jakiś konkurs, w którym mieszkańcy mogliby wymyślić jakieś ciekawe określenie dla tego właśnie modnego miejsca. Szliśmy od strony praskiej, więc po drugiej stronie wylądowaliśmy na bulwarach wiślanych. Tutaj także warto uważać na rowery, ponieważ pojawiają się nagle z każdej strony, jadą dość szybko i niekoniecznie przejmują się pieszymi, to raczej piesi muszą, muszą przed nimi uciekać. Jeśli nie jesteś mieszkańcem Warszawy i po prostu chcesz ją odwiedzić, to przyjdź koniecznie na bulwary nadwiślańskie. Dlaczego? Dlatego, że to też jest symbol odnowy tego miasta. Warszawa przez wiele lat jest, była odwrócona, jak to niektórzy mówią, tyłkiem do Wisły. Natomiast w tej chwili ten ruch wokół wody udało się przywrócić. Mamy tutaj restauracje, kawiarnie, fontanny, plażyczki, różne atrakcje dla dzieci i dorosłych i to miejsce naprawdę odżyło. Stało się takim towarzyskim centrum życia stolicy. Dlatego będąc w Warszawie nie można przeoczyć bulwarów wiślanych. Poza tym dalej jest też Centrum Nauki Kopernik. Jest wiele ciekawych miejsc, które warto odwiedzić. My pokażemy je być może innym razem. Na dziś już kończymy i zapraszam do subskrypcji tego kanału, a także na stronę eurospacery kropka p l.